Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Dariusz Legutowski, radny miasta Zielona Góra, Platforma Obywatelska. Kłaniam się.
Witam serdecznie.
Co pan od rana taki, panie radny, wycofany?
Czemu wycofany?
Taki spokojny.
<laughs> Nie.
Dobrze, no wczoraj mecz był. Oglądał pan pierwszy meczyk Polaków z Meksykiem i jak wrażenia?
Tak, tak, tak. No, chyba dobrze. Jeśli chodzi o początek, nie przegraliśmy, to już jest dobrze. Ja obstawiałem wynik jeden zero dla, dla naszych. No, widać, widać było, że to tak raczej też trochę stres, zmiana klimatu, prawdopodobnie trzeba się dostosować do warunków. Dobrze się stało, że nie przegraliśmy, bo początek było widać, że tak, że, że trochę tutaj byliśmy do, dociskani, ale później druga połowa już była dosyć, dosyć dobra.
Nerwowy.
Także grali tak, żeby nie stracić gola. Mam nadzieję, że w następnym meczu w sobotę o czternastej no i będziemy kibicować i obstawiam, że wygramy jeden do zera. Zobaczymy, co będzie.
Z Arabią Saudyjską, która pokonała Argentynę, przypomnijmy, to niespodzianka sezonu po prostu.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Nasi się, co, jest takie doświadczenie jakby naszego zespołu, że co występ kolejny, to coraz lepiej grają. Także mam nadzieję, że też będzie w, w, na tych zawodach tak samo, na tych mistrzostwach.
No optymistycznie pan podchodzi do sprawy, no i bardzo dobrze, bo to trzeba tak optymistycznie patrzeć, patrzeć w przód, w tą naszą piłeczkę kochaną. Dobrze, panie radny, ale zostawiamy sport i jak najbardziej życzymy naszym piłkarzom powodzenia. Będziemy w sobotę kibicować zapewne wszyscy. Przejdźmy do spraw miejskich. Poznaliśmy budżet na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. sto siedem inwestycji, dwadzieścia siedem procent wydatków budżetowych ma być przeznaczonych na inwestycje. Podoba się panu ten budżet? Wydaje się, że taki dosyć ambitny.
Tak, dosyć duże kwoty tutaj, jeśli chodzi o wydatki. Myślałem, że będą mniejsze, teraz są większe jeszcze w tym roku, bo przypomnę, jeden miliard trzysta tysięcy milionów złotych to są większe niż w poprzednich latach. Jednak to, co smuci przede wszystkim, to zadłużenie, które wzrasta nam do sześćset czterdziestu pięciu milionów złotych. To już co prawda nie przekracza tych sześćdziesiąt procent, jakie są narzucone, że, że, że budżety miast
sześćset czterdzieści milionów złotych?
sześćset czterdzieści pięć milionów złotych to jest czterdzieści osiem przecinek cztery procent, prawie pięćdziesiąt procent zadłużenia.
Prawie pięćdziesiąt procent, tak.
Takie są, bo tam różne dane są, ciężko to pozbierać, ale to trzeba patrzeć na zadłużenie z poprzednich lat i to wszystko razem zsumować.
Mhm.
Teraz w tym akurat projekcie budżetu to nie było wprost napisane, jakie to są wartości wcześniej były.
Ale deficyt jaki będziemy mieli?
sto sześćdziesiąt siedem milionów w tym roku.
sto sześćdziesiąt siedem. Pokryty będzie z kredytu zapewne, tak?
Z kredytu sto pięćdziesiąt siedem milionów i z dziesięć milionów z wolnych środków.
Mhm.
Co ciekawe, w tym roku na spłatę długu bardzo mocno nam wzrosły obciążenia. W tamtym roku było dwanaście przecinek dziewięć miliona, a czyli w tym, tym, a w przyszłym roku, <laughs> w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jest dwadzieścia siedem przecinek siedem miliona.
W tym roku. Mhm.
Czyli widzimy, że kredyty tak, tutaj będą nas więcej kosztować, chociaż się nigdy nie dowiedziałem, pytałem pana prezydenta, jakie jest oprocentowanie tego kredytu kilka razy, na tych samych sesjach często, po trzy, po cztery razy, zero odpowiedzi, nie wiemy, także to jest tajemnica na dzisiaj.
No stopy procentowe poszły w górę chyba, tak? Bo to nie są stałe.
<clears throat> No ale jak widać, chyba są w złotówkach, no bo te stopy wzrosły i tu od razu widzimy, że, że tak to mocno wzrasta, także to jest jakoś, w jakiś sposób skorelowane pewnie z WIBOR-em. Trudno powiedzieć.
Okej, no to ale cyfry mamy jakby za sobą. Yy, a powiedzmy, tak?
Ale jeśli chodzi o ochronę zdrowia, to jest ważna, ważny punkt.
Mhm.
Na obsługę długu, czyli na spłatę długu to jest dwadzieścia siedem milionów, a na ochronę zdrowia mamy szesnaście przecinek siedem miliona.
Za mało? Czy za dużo?
No prawie, że nic w porównaniu do innych miast, prawda?
Mhm.
Także widać, że miasto nie za bardzo te jakby ochronę zdrowia tutaj u nas inwestuje, czy, czy generalnie no, nie, nie opiekuje się tutaj służbą zdrowia zbytnio.
Mhm. Będzie sesja przecież budżetowa i tam będą państwo też na pewno wnosili swoje uwagi.
I jeszcze jedna dosyć ważna rzecz moim zdaniem.
Tak?
Mamy dosyć duży ubytek w podatku P I T. W dwa tysiące dziewiętnastym roku to mieliśmy dwieście trzydzieści cztery miliony z podatku P I T, a w planie budżetu na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest dwieście piętnaście milionów złotych, czyli spadek znaczny.
Mhm. Mhm. A w ubiegłym roku, a w tym roku jaki był? Ma pan takie dane?
W tym roku dwieście dziewiętnaście milionów.
dwieście dziewiętnaście, czyli jest pewna prawidłowość tutaj.
Spadek od reformy, czyli podatku P I T, czyli stopa wolna i tak dalej, podniesienie plus poziom, próg podatkowy, to wszystko ma wpływ, że mamy coraz mniej pieniędzy,
Mhm. Ale więcej pieniędzy jest w kieszeni Polaków. Coś za coś.
więcej pieniędzy, tyle tylko, żeby można było pomówić o jakimś zadowoleniu, to jakby, że obydwie strony są, to jest kompromis wtedy, zadowolone, to wtedy jest jakiś kompromis.
Mhm.
Tutaj widać, że,
No dotąd zawsze miasta miały te pieniądze, nikt tego nie ruszył, dobrze wie pan, pierwszy raz przed, po, po dwudziestu, trzydziestu latach.
że jest jeszcze inflacja osiemnaście procent i gdybyśmy mieli dwa tysiące dziewiętnasty rok przed, przed reformą, dwa tysiące osiemnasty de facto z P I T u i teraz mm, dołożyli do dwustu trzydziestu czterech milionów z P I T u jeszcze inflacja osiemnaście procent, albo i nawet więcej, jeśli chodzi o te wszystkie lata, no to ta kwota byłaby znacznie inna, byśmy mieli dużo pieniędzy na różnego rodzaju wydatki, na podwyżki dla pracowników Urzędu Miasta i różnego rodzaju zakładów czy, czy, czy spółek miejskich, a tak widać, że mamy coraz mniej.
I gdyby jeszcze zabrać Polakom te pieniądze? Właśnie. Mhm. No ale nie mieliby, no, ale mieszkańcy mają te pieniądze.
To jest, to jest efekt Polskiego Ładu, to jest,
Tak, efektem jest to, że więcej jest w kieszeniach Polaków, no.
że budżety miast, ale my mówimy o mieście.
Podatek P I T dwanaście procent. No tak, mówimy mieście, ale to te pieniądze nie wyparowały nigdzie.
Ja jestem jak, ja jestem też mieszkańcem, jestem przedsiębiorcą, zatrudniam ludzi, ale też w imieniu miasta.
Tak. Mhm. To niech pan pracowników zapyta, czy jest im lepiej, czy gorzej.
Bronię de facto Bronię interesów też miasta.
No.
Czy jest lepiej?
Mhm.
A proszę zapytać.
Ale broniłby pan interesu miasta kosztem pracowników na przykład? Ja bym tego nie chciał robić, gdybym był na pana miejscu. Na szczęście nie jestem.
Ale można znaleźć kompromis.
<laughs> Można znaleźć kompromis.
Można znaleźć kompromis i, i, i jakby tutaj nie było rozmowy na ten temat, a była propozycja właśnie naszej Rady Miasta, która niestety nie przeszła.
Dobrze. Mhm.
Taki apel był do prezesa Rady Ministrów. Głosowaliśmy, żeby te jakby ubytki w P I T procentowe uzupełnić nam. Było,
trzydzieści milionów dostało miasto.
to jest subwencja, to jest, to są...
W tamtym miesiącu. Nie subwencja, to były już wolne środki. Samorządy dostały poszczególne pieniądze. Powiaty sześć milionów, gminy mniejsze trzy miliony złotych, mniej więcej. Nasz samorząd dostał około trzydziestu milionów złotych. I to były wolne środki. Można było przeznaczyć je na co samorząd miał yy, chęć.
Zgadza się, jednak z wyliczenia Związku Miast Polskich ubytek w P I T od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pomimo tych różnego rodzaju dodatków, to jest dla naszego miasta tylko minus dwieście dwadzieścia osiem milionów.
Mhm. Tyle pieniędzy zostało w kieszeniach Polaków.
Tyle pieniędzy miasto ma mniej.
A mają więcej Polacy. Dobrze, zostawmy to, bo chciałem jeszcze o budżecie porozmawiać.
Dobrze, że Polacy mają, tyle tylko, że to e, Skarb Państwa, budżet e, państwa powinien zrekompensować samorządom.
Mhm.
I o to walczymy.
Powinien, to się zgadzam i to, i to też po części już zrobił.
I o to walczymy.
Ale chciałem porozmawiać jeszcze o budżecie, bo na dzisiaj, ja rozumiem, jak państwo będą obradować, na dzisiaj ten budżet, podniósłby pan za tym rękę, czy nie, z tym dokumentem? Na sesji Rady Miasta.
Przy tym zadłużeniu, tak jak oglądamy te poszczególne pozycje, które są realizowane, no nie jesteśmy do końca zadowoleni z tego, co tam, co tam znaleźliśmy. Jeśli chodzi na przykład o nasz program sztandarowy, który był, który ja mocno też promuję, czyli ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu, to proszę Państwa, w tamtym, w tym roku mieliśmy wydatek jakby cztery miliony złotych, a w przyszłym sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli de facto jest skasowany program wymiany kotłów i ochrony się...
Tych pieców, rozumiem, tak? Ten program, który był mhm, prowadzony.
Tak, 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 wymiany, tak, tak i program Czyste Powietrze tak samo, także tutaj pierwsza pozycja. Wzrost widzimy dosyć duży wydatków na gospodarkę odpadami komunalnymi. To, to jest z pięćdziesięciu milionów na sześćdziesiąt, to jest jakieś dziewiętnaście procent.
Wzrost wydatków, tak, jest zdecydowanie. Mhm.
Ciekawe teraz, kto będzie dociążony, czy mieszkańcy tak samo jak przedsiębiorcy w tamtym roku, to przede wszystkim te wszystkie koszty ponieśli przedsiębiorcy i widzimy, co się dzieje, jak oni się zorientowali, zostali te wyższe stawki, jak zareagowały restauracje, które tam mają jakieś kontenery większe i dosyć duże opłaty miesięczne, to się tak wydaje, ale się wszystko do kupy zbiera. Wyższe podatki. Podat- z samego podatku to jest wzrost y, y, osiemnaście milionów od nieruchomości, także kolejny wzrost, tym razem mieszkańcy też zapłacą y, prawie w niektórych pozycjach sto procent tam, w zależności czy od gruntu, czy od powierzchni mieszkalnej.
Obniżyłby pan podatki?
I gdyby pan miał na to wpływ? Pana formacja?
Hej, oczywiście, ja bym starał się nie podwyższać podatków, szczególnie w tej sytuacji, gdzie, gdzie przedsiębiorcy pięćdziesiąt procent więcej już płacą.
No, pan jako przedsiębiorca, to pan, ja przypuszczam, tego podatku też płaci sporo od nieruchomości chociażby.
Więcej, pięćdziesiąt procent w ostatnich trzech latach to była taka zwyżka w podatku od nieruchomości, ale poszukać w inny sposób oszczędności, jak to jest realizowane poszczególne inwestycje, chociażby um, trzeba by się przyglądnąć, czy oby na pewno wszystkie są tak ważne, czy w dobrym kierunku to poszło.
Mhm.
Teraz e, możemy jakby rozliczać prezydenta, ile było zostało takich inwestycji, które by przynosiły jakiś dochód typu zmniejszenie zużycia energii elektrycznej, czyli czy termomodernizacja.
Termomodernizacja różnego rodzaju. Mhm. Ale dobrze, to jeżeli mówimy już o inwestycjach, to czeka nas y, wielka inwestycja, czyli budowa nowego wiaduktu przy Alei Zjednoczenia. Ten do rozbiórki już poszedł, jest rozbierany. No to może być problem, to około dziewięćdziesiąt milionów, mówi się o takich kwotach.
Tak, to są niespodziewane nowe wydatki w przyszłym roku, dla których prezydent musi znaleźć pieniądze. No i tak mi się wydaje, że, że generalnie, po pierwsze, to nie mamy zabezpieczenia w środkach. Co prawda do budżetu one zostały wpisane dwa, dwie te inwestycje. Pierwsza to jest przebudowa wiaduktu, a drugi to trasa aglomeracyjna. Obydwie inwestycje po dziewięćdziesiąt milionów. No i z, ze środków miasta na dzisiaj.
Ale na, ale na przyszły rok nie, nie są wpisane z takimi kwotami chyba, no bo to...
Nie z takimi kwotami, to są w W P F-ie, czyli generalnie na, na taką, na ten, na te inwestycje tyle jest przewidziane.
Mhm.
W przyszłym roku um, część tych kwot, ale jakby budżet no, nie jest bogaty, ma coraz mniej wpływu z P I T i trzeba by było się zastanowić, czy nie należałoby poszukać zewnętrznych środków. Też o tym słyszymy, prezydenci mówią, że potrzebują zewnętrznych środków, chociażby z Unii Europejskiej, czy, czy z, z być może jakieś finansowanie z rządu tych, tych nowych, niespodziewanych wydatków. Tyle tylko, że sposób negocjacji, w jaki to się odbywa, tak jak widzieliśmy na sesji nadzwyczajnej, gdzie pan prezydent jakby tu przetrzymywał e, pana marszałka przez pięć godzin, e, dopiero po głosowaniu w sprawie apelu e, został dopuszczony do, do głosu i opowiadał, jak to wygląda. Moim zdaniem to tak się nie negocjuje. Pierwszy raz widzę taki sposób negocjacji prezydenta, chociażby na sesji, jak i na profilu facebookowym swoim.
Znaczy pan marszałek przyszedł wyjaśnić, tak?
Non stop wypisuje, wypisuje jakieś takie rzeczy, <laughs> które w pewnym sensie można powiedzieć, że obrażają i Urząd Marszałkowski, panią marszałek.
Dlaczego tak, a nie inaczej z Z I T-em. Nie podoba się panu twórczość pana prezydenta?
Nie podoba mi się ten sposób jakby wypisywania, to, to może powiem, takie nastolatkowie takie rzeczy wypisują. Powiem szczerze, że moi synowie już w ogóle już nic nie wypisują, widząc, co się dzieje, kompletnie nic. Czy dziwią, że ja w ogóle coś piszę. <clears throat> No ponoć jakiś kontakt trzeba mieć Z, w, jakby z, z mieszkańcami de facto. To jest jedyny sposób na dzisiaj w tej pandemii.
No media społecznościowe do tego służą też między innymi, prawda?
Plus jakby wejście na, na konferencję i w ten sposób negocjacji, gdzie była możliwość porozmawiania o tych funduszach w gabinecie, gdzie byli też inni samorządowcy, którzy argumentowali. To było spotkanie w Urzędzie Marszałkowskim bodajże tydzień temu czy dwa.
Ale jacy inni samorządowcy? O panu Jagasku pan mówi? Członku Platformy Obywatelskiej?
Tak.
Czyli sami ze sobą porozmawiali.
Tak.
Platforma, tak? No to jest niepoważne.
On, przepraszam, on jest mieszkańcem, on jest e, samorządowcem.
On jest samorządowcem, tak. No jakie on będzie miał zdanie?
No i trzeba było, trzeba było, trzeba było w ten sposób rozmawiać, umawiać się, umawiać się na spotkania.
Będzie miał takie same jak pani Elżbieta Polak i pan marszałek Jabłoński. Przecież to jest rozmowa z lustrem po prostu, to jest śmieszne.
Było pierwsza możliwość spotkania, czyli zaraz po sesji naszej nadzwyczajnej trzeba, trzeba Ja próbowałem e, zaprosić pana prezydenta, umówić na spotkanie.
A szkoda, że pana Wójcickiego nie zaproszono. Mhm.
E, no i okazało się, że było takie spotkanie następnego dnia o dziesiątej i trzeba było tam przyjść, a jak nie udało się porozmawiać, czy może nie, nie, niezbyt odpowiednia jakby, e, e, jakby skład tych rozmówców, to, to umówić się na kolejne spotkania aż do skutku.
Nie, rozmawiać trzeba, ja się zgodzę, oczywiście, jak najbardziej, ale...
Mają blisko, dlaczego prezydenci nie umawiają się na spotkania, mhm. nie próbują rozmawiać? Przecież to są pieniądze dla nas, dla, dla mieszkańców. To, co się dzieje, to chyba z... Nie, jestem, jestem załamany sposobem negocjacji.
No pan prezydent Kubicki przyszedł i chciał rozmawiać, no ale... No.
To wygląda w ten sposób, że, że my mieszkańcy przez ten jakby sposób negocjacji będziemy tracić.
Mhm. Nie, będziemy tracić przez to, że jest obniżony P I T do stu, Z I T do stu osiemdziesięciu pięciu euro na osobę. Taka jest na dzisiaj decyzja Urzędu Marszałkowskiego. Może będzie zwiększony, no każdy by chciał.
To było tłumaczone, tak, że proporcjonalnie dla wszystkich.
Mhm.
Ja nie pracuję w Urzędzie Marszałkowskim, także
To prawda. Są cztery Z I T-y, a nie dwa, więc tych pieniędzy też trzeba podzielić. Ja też się z tym zgadzam.
i też nie korzystały inne samorządy. Teraz ma być to wyrównanie, ale że tak powiem, to nie jest urząd, w którym ja pracuję, ani nie mam nic z tym wspólnego, tyle tylko co słyszałem.
Mhm.
Natomiast interesy miasta mnie interesują. Przyszedłem tutaj, że tak powiem, powiedzieć o tym, co należałoby poprawić, co jest źle. Na pewno sposób negocjacji należałoby poprawić.
Będzie gorąca sesja. Będzie gorąca sesja, przypuszczam, budżetowa, tak?
Nie wiem, dlaczego prezydent w ten sposób to przeprowadza. Powinni rozmawiać, spotykać się, ale no jak dochodzi do obrażania, to źle to wróży, no bo jak ktoś kogoś obrazi, to, to nie tak łatwo później przejść do swobodnej, normalnej rozmowy.
Czyli po prostu normalnie rozmawiać. To się zgadza, więc rozmawiajmy, dyskutujmy i, i z kulturą, i w spokoju. Musimy już kończyć. Dariusz Legutowski, minęło piętnaście minut.
O, tak szybko to minęło.
Tak, radny miasta Zielona Góra, Platforma Obywatelska, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.